Siemanko, siemanko, ładne widzianko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym moim projekcie, naszym projekcie Let's Play z gry Crash Bandicoot 1. Z tej strony Matys i <clears throat>
Tambo. To jest jako pierwsza gra, którą zrobili na PlayStation 1.
Właśnie.
Polecam, doskonała, doskonała gra.
Właśnie. Stara. Ta gra powstała w roku 1996 roku. I to jest pierwsza gra z serii Crash Bandicoot, która kiedykolwiek wyszła na PlayStation 1. Potem była dwójka, trójka, Team Racing i oczywiście Crash Bash.
Crash
A jest jeszcze seria, jest jeszcze Crash 4 The Wrath of Cortex, a to jest na PlayStation 2, jest jeszcze Crash Twinsanity, Crash Tag Team Racing. No i inne takie pierdoły. Więc ten, ale mówię, postanowiłem nakręcić tego let's playa, bo tak się zastanawialiśmy z Piotrkiem, czy nie zrobić tego let's playa. No i w ostateczności jednak stwierdziliśmy, że zrobimy. Piotr też się zgodził. Chciał tego zrobić, bo mu się ta gra podoba. Zabawił się kiedyś nią ze mną razem.
Nie boję się nie do pokonania.
Właśnie.
Ten, kto chce, to może z nami się zmierzyć. Zobaczymy, to zobaczymy to ten.
Właśnie. Jakby co, piszcie mi w wiadomościach prywatnych na YouTubie, z czego byście jeszcze chcieli zobaczyć Let's Play oprócz Let's Play z Minecrafta i Let's Play z Crash Bandicoot 1. Z czego bylibyście jeszcze chcieli zobaczyć Let's Playa?
Mamy jeszcze Crasha, Bandicoot 2, wiem.
Bandicoot 2, a jeszcze jedno szybko. Crasha Bandicoota 3, Crash Basha albo Crash Team Racing. Ale jeszcze mam wiele więcej gier, jeszcze mam GTA San Andreas,
Vice City.
Vice City, GTA 3, z różnych gier można zrobić.
Ale Vice City to tak lekko się to nie można powiedzieć.
No. Się zawróć.
<laughs>
O, już nie spadł. Ale, zapomniałem, że ten jest na brylanty. Ta gra jeszcze brylantów nie miała w sobie, haha. <laughs>
Ta gra była tylko jedynie na... Ta gra była na życie na jabłka, nie na rundy.
Pominąłeś 8 skrzynek. Powiedziałem się?
Tak.
A widzisz, jestem przewidywał.
No bo tam było się skrzynek, to mogę zawrócić, bo miał za...
Nie, tam było 5, a jeszcze z drugiej strony są skrzynki.
Tak.
No tam poszłem z drugiej strony, jeszcze tam były skrzynki z drugiej strony. Ale po co je tam zbierać wszystkie, jak tak byś nie zebrał wszystkich, bo na tej skoczni tak się trudno gra.
No właśnie.
Da. To tak zrobić.
Pamiętajcie, skrzynka to jest
Albo jeszcze jak zdążymy na coś, może jakiś meczyk z FIFA, albo w zależności.
wysycowy. Jądro.
Jakiś gameplay czy coś tam może jeszcze zrobić, zrobimy coś. Tam parę takich materialiksów takich.
A, takie karteczki to bonusy.
A się takie karty?
Możesz ty. Takie karteczki z niby koko.
To nie jest chłopak. To jest taka baba. Jedna baba.
Drugie babie chodziło do dupy grabie, ale już to jest poza tematem.
Właśnie.
To można powiedzieć jedno z naszych głupot.
No.
Ups, ups, ups.
Uuu, kiepsko.
Kto mi zjebał w powietrze?
Ten kręciołek ci zwali. Dobra, bo to cię zmiecie.
Rozjedzie. A tak się testuje. O płosy chciałem być. Coś takiego jak skunks.
O, teraz ten trudny moment.
Aj!
Aj, no jednak trochę teraz trochę przeliczył.
Kurwa mać.
Czekaj. Na razie zrobimy tę zmianę. Czekaj, weź tam. O.
Ja robię to takie małe problemy.
O, czekaj, o. Ale tak nakryć ekran, o. Teraz zobaczcie, jak ja gram moje popisy.
Ale niedługo będzie zmiana, bo jeszcze do tego momentu naprawdę nie...
O, i już się popisałem. Piękną przygniatarką. Ale...
Taki walec z koleżki muru jechał. Ile żyć masz?
9, 7,
<laughs> 7.
3, teraz, teraz, teraz. Teraz zobaczycie, jak się zbiera życie pod dynamitu.
Ja później będzie zmiana.
Dobra, że muszę zatrzymać. O, zmiana, o.
O, Sexman.
Dobra, nie ma sprawy. No i tak się zbierała się.
Żebym nie wyłączył gry, bo już kiedyś mamy... Użysz to roślinka mnie zaskoczyła.
Jeszcze jedno życie, już 9 żyć. Może tu gdzieś był któryś z tych... O, i to jest bonus właśnie. I zaraz zobaczycie, jak wygląda bonus. A w Crashu jedynce nie było bonusów ze znakiem zapytania, tylko były bonusy właśnie z takimi mordkami, takimi buziami. Takimi. Jeszcze jest morda trio, ale nie wiem, co to znaczy w ogóle. Ta morda trio. Gdybym wiedział, to bym powiedział.
A! Ja chcę wspomnieć, nie było wtedy kiedyś... O, ty.
Weź podejdź do nich właśnie.
Nie wiem.
O.
Kiedyś jeszcze nie było tych. Takie jakby podskakiwało tak miasto, to kiedyś jeszcze nie było takich rzeczy.
No już w Crashu dwójce coś to było. Jeszcze teraz? A, dobra. A, to sorry. Trochę się zagadałem.
O. Zaraz pokażę wam się zbiera ze skrzynek niewybuchających, żartowałem. O, właściwie cię ostrzegałem, że z któryś z tych podskoczni będzie dziura. To właśnie w tej. Czekaj, nie teraz? Teraz. O, sorry. Kurde, on tak się szybko kręcą. Jakby będziemy dedać tutaj normalnie. Dedać. Będziemy dedać. Czekaj, teraz. O, widzisz. I teraz roślinka, ostatnia rzecz.
Dwie.
Roślinka to jest ostatnia rzecz.
No i dochodzimy do następnej rundy.
No i mi się wydaje, że ominę... O, nie, no nie pokazuję. Nie, nie pokazuję, chyba nie pokazuję. Już chodzi do następnej rundy, The Great Gate, czyli Wielka Brama. O.
Fajnie, że to skakanie, nie?
Skakanki.
Ups.
Gołe skakanki, masowanki.
Kurwa mać, nie zakazuj. O Jezu, przepraszamy.
Z Piotrkiem też gram sobie, jak nawet nie nagrywamy, to sobie też tam pogrywamy trochę.
W tym rzeczy nie można zapisywać. Jać!
Gdybyśmy mieli kartę pamięci... O, to mi się dało. No i zwali maskę. A, nie zwaliłeś.
Będzie taka małpa, która się kręci i będzie...
Trzeba to a właśnie ta małpa teraz. No teraz właśnie ta małpa i może ona zwali zaraz.
<laughs> Przepraszam.
O, wy się zrobiłeś. <laughs>
<laughs> O, jaki śmiech. Patrzcie się, zróbcie tak, bo to wyrzucę jabłka.
Właśnie.
A to właśnie był Patryk w tle. O ja maja i ja. Afrykański Patryk.
O moja jaja, jaja. Moje jaja. Po polsku znaczy. A zobaczę od razu czy maskę.
<laughs>
To było zajebiście. Ta małpa ma taką dziwną mordę. O, dopiero, o. Jest. Ja mam 8 żyć. A w Crashu Bandicoocie, czym przed chwilą graliśmy, wyłączyliśmy, bo nam się nie chciało grać, mieliśmy 57 żyć.
8.
58 żyć mieliśmy, ja pierdzielę.
To było nasze rekordowe. Ja raz kiedyś
Nie, ja miałem kiedyś 99 żyć. W Crashu.
miałem 100, ponad 100 żyć.
Nie da rady tak mieć.
Może.
Nie, maksymalnie w Crashu możemy mieć 99 żyć.
No to czemu? Ja miałem ponad.
Może ci się wydawało, ale w Crashu można mieć maksymalnie 99 żyć.
Uj. Dobrze.
Ej? A, dobra. O, i to jest właśnie, o, druga mordka.
O, to.
Na tarczownika musi skakać, na tarczownika, skacz mnie.
Wiem.
Idę.
Nie, żyła się przed Niemcami, które w ogóle nie istnieją.
No właśnie.
Skryła się przed Hitlerem.
Który się zabił.
Dziewkę powiedział, wysłałeś jakąś tobie dziewkę. Uff. Dobrze, że farta mi, że tu się nie spada. Chociaż może sobie spadnąć. Uważaj, bo na wypijający się kutasa. Na ogień uważaj. Właśnie. Niebezpieczne zabawy kutasów się źle kończą. I za 24 ci mordka bonusowo. Tylko to przejdziemy i kończymy pierwszy odcinek.
No i mamy bonus room. Co przejdziemy?
No to bonusa i co to jest to? No więc tak jak mówię. Dobra, kończymy dla was gameplaya gry. Odcinek z gry Crash Bandicoot. Dobra. Żegnam się z wami. No to na razie.
Good morning. Nie no, nara.
No, nara. I na przyszłość pamiętajcie.
<laughs> Nie skakać na kawa.
Właśnie. Nie skakać na główkę, bo sobie uszkodzicie kręgosłup. Dobra, no to pa.